Naszym dzisiejszym gościem jest pan major Jarosław Kowalewski, szef Wydziału Rekrutacji, jednocześnie oficer prasowy Wojskowej Komisji Uzupełnień w Suwałkach. Panie majorze, czy zainteresowanie tym, żeby być w wojsku, służyć w wojsku jest duże? Czy wśród cywilów jest to popularny temat?
To jest pytanie, z którym bardzo często się spotykamy, czy zainteresowanie jest duże, czy młodzież garnie się do wojska, bo przypomnę, że od kilku lat służba wojskowa jest służbą ochotniczą. Ofertę, którą młodym ludziom przedstawiamy, ta oferta jest bardzo szeroka. Jest to oferta zarówno dla osób posiadających wykształcenie jakieś zawodowe, średnie, nawet gimnazjalne i posiadające odpowiednie uprawnienia, ale mamy też ofertę dla maturzystów, mamy ofertę dla ludzi, którzy ukończyli studia drugiego stopnia.
A więc w jakimś sensie tworzycie rynek pracy, to znaczy ludzie, którzy nie mają co robić po skończeniu jakiejś tam szkoły, mogą udać się pod skrzydełka wojska.
Tak, jest to propozycja, jedna, myślę, z wielu służb mundurowych. Młodzi ludzie mogą podjąć służbę, mogą pełnić tą służbę, może ona przynosi dla nich dużo satysfakcji.
Takim modnym terminem jest taki termin służba przygotowawcza. Co to takiego jest?
Tak, w związku z tym, że jak wspomniałem, nie ma już zasadniczej służby wojskowej, która była służbą obowiązkową, mamy służbę przygotowawczą. Służba przygotowawcza, jak sama nazwa mówi, ona do czegoś przygotowuje. Przygotowuje do służby w Narodowych Siłach Rezerwowych. Żeby uporządkować. Służba przygotowawcza, czteromiesięczne szkolenie w korpusie szeregowych, na potrzeby korpusu szeregowych, w centrach szkolenia na terenie kraju. Po tej służbie wszyscy, wszystkie osoby, które ukończyły służbę przygotowawczą, podejmują służbę w Narodowych Siłach Rezerwowych. To jest ten drugi element,
Czyli jakby drugi etap.
drugi etap. A Narodowe Siły Rezerwowe są przepustką do zawodowej służby wojskowej. Jest to etap trzeci, jeżeli byśmy tak numerowali.
Panie majorze, czy każdy może trafić do służby przygotowawczej?
Teoretycznie każdy. Każdy, kto legitymuje się kategorią zdrowia A, czyli jest zdolny do czynnej służby wojskowej, takie osoby nie mogą być karane za przestępstwa umyślne, muszą legitymować się ukończeniem kursów, szkół, posiadać wykształcenie przydatne w siłach zbrojnych. Nabór do tej służby przygotowawczej zawsze ma charakter konkursu.
Jak konkretnie trafić do tej służby? Więc idzie się na komisję wojskową, która stwierdza jakby stan zdrowia kandydata i, i te wszystkie inne rzeczy formalne. I co? I później taka osoba zostaje skoszarowana i odbywa służbę przygotowawczą?
Więc od początku. Młodzi ludzie z terenu administrowanego przez W K U w Suwałkach, ale tutaj skupmy się na, na mieście Suwałki. Na początku każdego roku, w miesiącu lutym, marcu, stawiają się do kwalifikacji wojskowej. Do kwalifikacji wojskowej wzywa ich prezydent miasta, wójt, burmistrz. Ta kwalifikacja wojskowa jest to, są to badania lekarskie, o których pan wspomniał. Osoby mają określoną zdolność do tej czynnej służby wojskowej. Życzymy wszystkim kategorii zdrowia A.
Ale nie wszyscy oczywiście mają taką kategorię.
No tak jak to jest w społeczeństwie, nie wszyscy są zdrowi, ale my za wszystkich kciuki trzymamy.
No, a ogólnie ma pan ogląd, jak to jest z tym zdrowiem wśród tej grupy. Czy dużo jest takich, które, którzy nie spełniają tych podstawowych warunków?
Zdecydowana większość spełnia. Zdecydowana większość spełnia. Jako ciekawostkę muszę powiedzieć, że coraz więcej pań się zgłasza do tej kwalifikacji wojskowej w trybie ochotniczym. One również uzyskują tę kategorię zdrowia A. Osoba, która posiada już taką kategorię zdrowia A, w każdej chwili może zgłosić się do Wojskowej Komendy Uzupełnień w Suwałkach. Przypominam, że od blisko roku komenda ma swoją siedzibę przy ulicy Wojska Polskiego dwadzieścia jeden A. Zgłosić się i złożyć wniosek o przyjęcie do służby przygotowawczej. Do tego wniosku osoby powinny przedstawić zaświadczenia, świadectwa ukończenia szkół, kursu posiadanych kwalifikacji, umiejętności, sprawności.
Powiedział pan właściwie, co po służbie przygotowawczej czeka takiego kandydata, który to, który to odbędzie. A proszę powiedzieć dokładniej jeszcze, na czym taki żywot tej osoby, która odbywa służbę przygotowawczą, polega.
Te osoby, które w tej chwili składają wnioski, zapraszamy wszystkich do siedziby W K U.
Osoby, które zakwalifikują się do tej służby, w dniu siódmego stycznia stawią się w ośrodkach szkolenia na terenie kraju. Mogą być to ośrodki we Wrocławiu, w Toruniu, w Poznaniu, w Zegrzu pod Warszawą, w Grudziądzu, w wielu miejscach. Te osoby wyjeżdżają, otrzymują skierowanie z W K U, wyjeżdżają, stawiają się siódmego stycznia. Tam przechodzą cykl szkoleń, szkolenie podstawowe, szkolenie specjalistyczne, składają w międzyczasie przysięgę wojskową, egzaminy zdają.
Czyli są żołnierzami.
Są żołnierzami. Przez cztery miesiące są żołnierzami, otrzymują uposażenie, odprowadzane są składki za nich wszystkie. Ten czas liczy im się do czasu pracy.
Macie także propozycje dla y, osób y, z wyższym wykształceniem, po magisterium, y, którzy mogą też znaleźć w wojsku swoje miejsce, a są w tej chwili cywilami.
Tak, jest taka oferta i to jest zarówno oferta w służbie przygotowawczej dla osób, które by się chciały kształcić na potrzeby korpusu oficerów, ale jeszcze jest oferta uczelni wojskowej. Uczelnia wojskowa do dwudziestego szóstego września, jedna z tych uczelni, to znaczy Wyższa Szkoła Oficerska Wojsk Lądowych we Wrocławiu, czeka na kandydatów, ochotników, którzy chcieliby podjąć studium oficerskie i po przeszkoleniu zostać żołnierzami, oficerami Wojska Polskiego.
Y, czy jest jakiś limit wieku?
Tutaj, jeżeli chodzi o oficerów, to oficer może służyć w wojsku do sześćdziesiątego roku życia, także zapraszamy. Z tym, że trzeba pamiętać, że osoby, które by chciały przystąpić do, znaczy wstąpić do służby i szkolić się w ramach tej, te, te, tego kursu, te, tego szkolenia, o którym mówimy, powinny zdać egzamin z wychowania fizycznego, jak również egzamin z, z języka angielskiego.
Czyli muszą mieć sprawność intelektualną w nowoczesnych siłach zbrojnych NATO i muszą mieć dobrą kondycję fizyczną.
Tak, na pewno. Z tego egzaminu zwalniane są osoby, które są na przykład po studiach filologicznych angielskich.
Ja rozumiem, że wojsko potrzebuje takich specjalistów cywilów w tych branżach, w których wojsko w ogóle potrzebuje specjalistów i jakby pomaga im w zdobyciu lepszych kwalifikacji już na tym polu obronnym.
Tak, trzeba pamiętać, że wojsko to przede wszystkim technika. I zarówno do służby przygotowawczej, do służby kandydackiej, o, chwili, o której jeszcze tutaj nie, nie mówiliśmy, jak i do studium oficerskiego przede wszystkim przyjmowani są ludzie, którzy posiadają jakieś konkretne wykształcenie, konkretne umiejętności.
Są to, jeżeli mówimy tutaj, byśmy wrócili do służby przygotowawczej, teleinformatycy, osoby posiadające prawo jazdy kategorii C, szczególnie ta kwalifikacja jest pożądaną w wojsku. Mówiłem tutaj już o ratownikach, o teleinformatykach, ale też kucharze, mechanicy. Te wszystkie osoby mają szansę, żeby zostać żołnierzami.
Panie majorze, pokutuje jeszcze bardzo często takie przekonanie, że <laughs> wojsko to jest taka rzecz ostateczna, że każdy tam uciekał od tego wojska. Teraz jest inna sytuacja. Teraz wojsko jest, z tego co pan mówi, bardziej przyjazne w stosunku do wszystkich osób. Jeżeli komuś przyjdzie do głowy, że chce być w wojsku w jakimś stopniu, może do pana przyjść tam do W K U?
W każdej chwili, oczywiście, codziennie Wojskowa Komenda Uzupełnień pracuje od godziny siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści, a w poniedziałki od ósmej do szesnastej. Ten wydłużony czas w poniedziałki to jest właśnie ukłon w stosunku do osób, które pracują, uczą się i chciałyby również informację na miejscu bieżącą otrzymać. Ja zachęcam również do zaglądania na naszą stronę internetową, gdzie, gdzie, o, gdzie te wszystkie informacje, o których choćby tutaj mówimy, są dostępne.
To może podajmy jeszcze numer tej strony, hasło tej strony.
Tak, wystarczy pisać W K U w Suwałkach i każda przeglądarka skieruje nas na stronę internetową Wojskowej Komendy Uzupełnień. Jest tam również numer telefonu, można dzwonić, można przyjść bezpośrednio, można pisać maile. Wszyscy otrzymają porcję informacji, o którą chodzi.
A człowiek przyjazny dla tych wszystkich młodych ludzi, młodych niekoniecznie, bardzo młodych, to jest pan major Jarosław Kowalewski, szef rekrutacji Wojskowej Komendy Uzupełnień w Suwałkach. Dziękuję panu pięknie.
Dziękuję bardzo.
To jest najlepsze radio w polskim internecie. To jest najlepsze radio w polskim internecie. Słuchaj nas dwadzieścia cztery godziny na dobę.